Witajcie w kolejnym odcinku Faceta w Kuchni. Dziś odcinek specjalny. Moim gościem jest Karolina, dla której specjalnie przygotuję sałatkę cesarską, którą bardzo lubisz, tak?
Cześć! Bardzo lubię. Właśnie ostatnio byłam w Holandii u Izy i jadłam tą sałatkę i właśnie poprosiłam Jacka, żeby zrobił tą, bo nie wiem, jak ją zrobić, więc mam nadzieję, że zrobi dokładnie taką samą jak ja.
Zaczynamy. Więc zaczynamy od przygotowania kurczaka. Filet z piersi kurczaka, wcześniej oczyszczony i, i umyty. Wrzucam do miseczki. Szybko go zamarynuję w oliwie. Trochę czosnku, papryczki chili, pieprz, pieprz i sól. Dobra. I tak, kurczak nam się marynuje. Teraz przygotujemy sos Cezar. Będzie nam potrzebny do tego filecik anchois, jeden filecik, kilka kaparów, cztery pięć sztuk, mała łyżeczka musztardy, żółtko jaja, parmezan, ząbek czosnku. I teraz wszystko będziemy miksować. Stopniowo dolewać, czy wleję na początek oliwę. I teraz będę miksował, dolewając jeszcze y, oliwkę. Dobrze, dodam teraz y, sok z cytryny. Uważajcie, żeby tam wam pestka nie wpadła. Dobrze, dodałem sok z cytryny i dalej to miksuję, dolewając oliwy. Tak, sos nam się ładnie zagęścił od, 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 po dodaniu cytryny. Następnie dodam starty parmezan, świeżo mielony pieprz, już tego nie dosalam. I odrobinę wrzątku. I chwilę jeszcze miksuję. Przygotuję teraz, pokroję teraz bagietkę pod grzanki. Będę to grillował na patelni. I od razu przygotuję sałatę. Pierś kurczaka przekroję na pół i będę ją grillował. Patelnia grillowa, wpalam gaz, będę ją nagrzewał. Tak, tutaj będę grillował kurczaka, bagietkę. Dobrze, patelnia się nagrzała. Grillował piersi. Bagietkę. Poleję ją troszkę oliwką.
Z drugiej strony też polewam oliwą. Panewki już są gotowe, więc je zdejmuję. Kurczak jeszcze chwilę. Kurczaczek jest już gotowy, więc go zdejmuję. Na chwilę kładę sałatę rzymską. A to dosłownie chwilka z jednej strony. I będę teraz układał sałatę na talerzu. Dobrze, i teraz tak, zaczynam od... Kładę sałatę na, na talerzyk. Pierś z kurczaka pokroję na drobniejsze kawałki troszkę. Grzaneczki też zrobię mniejsze. I teraz całość składamy. Sałatę rzymską polewam wcześniej przygotowanym sosem. I układam na niej kolejno. Świeżo mielony pieprz, tarty parmezan jeszcze na wierzch.
Pięknie pachnie.
No, mam nadzieję, że równie dobrze będzie smakowała.
Teraz spróbujemy. Wiecie co, muszę zobaczyć, czy to jest właśnie dokładnie ten sos, który jadłam. To jest to. To jest to. Muszę jeszcze kurczaka spróbować. Nadymił tutaj strasznie. <laughs> W całej kuchni. To jest ten, ta sałatka. Polecam. <laughs> To jest takie danie już wręcz obiadowe.
Mm.
To już można się tym najeść. Naprawdę ogromna porcja.
Przez to, że zgrillowałem też tą sałatę, to nadało takiej słodyczy. Ona złapała taką słodycz.
Mhm.
W ogóle sałata rzymska jest lekko słodkawa, a dzięki temu jest jeszcze bardziej fajny, fajniejszy smak.
Nie wiedziałam, że sałatę można grillować. Świetny pomysł.
Można, tak.
Koniecznie spróbujcie.
Spróbujcie, tak. No.
I kciuki w górę dla Jacka.
Jeżeli chcielibyście, żebym częściej zapraszał gości, piszcie w komentarzach, czy Wam się podobało. Hej!
Pa, pa!